Dzień dobry kochani, kolejny trening z serii Rozwijamy razem świadomość ciała, ćwicząc. Czyli tak naprawdę to coś pomiędzy treningiem a wykładem. Ale wydaje mi się, że bardziej trening, bo on będzie jednak troszeczkę męczący jakby, jak na wykład. Mamy ścianę i pamiętacie, zawsze czytajcie najpierw opisy. W opisie napisałam: znajdź ścianę, szafę, drzwi, o które możesz się oprzeć, tak? Spokojnie. Niekoniecznie to musi być lustro, tak jak u mnie, bo yy, możecie się czuć nie do końca fajnie z tym, że upaćkacie sobie lustro. Mi to nie przeszkadza, ja sobie je przetrę. Dobrze, i teraz tak, yy, zobaczcie, mamy yy, nogi na razie lekko ugięte, ale to dlatego, że chcę, żebyście wyjęli skórę, mięśnie spod pośladka, usiedli równo na guzach kulszowych i spróbowali się wyprostować. A to oznacza, że nie za bardzo będziemy mogli dotykać w ogóle plecami lustra. A dlaczego ja o tym wspominam? Dlaczego to jest ekstremalnie ważne? Dlatego, że ja próbuję zbliżyć najbardziej wystające części pośladków do ściany, tak, do lustra, przy którym siedzę. I teraz ja już rozplotę, widzicie, włosy. I teraz, bo to będzie ważne z naszego punktu widzenia, w jaki sposób się zachowają głowa i plecy. Zobaczcie, ja sobie potylicę, czyli tą najbardziej wystającą część czaszki, dokładam do powierzchni ściany, ewentualnie najbardziej wystającą część pupy. Reszta pleców średnio przylega. Jeżeli ja się bardzo postaram, to mogę spróbować wkleić łopatki, widzicie? Ale dopiero gdybym mocno wciągnęła brzuch, to mój lędźwiowy jest doklejony. Tak? Czyli mocno bym wessała pępek do wnętrza brzucha, pępek dała do jelita. Zrobiła tą pracę, to wakuum, wessała organy wewnętrzne do wnętrza brzucha. Wtedy mam wydłużenie, wypłaszczenie odcinka lędźwiowego. Widzicie? W pozycji neutralnej ja mam wklejone łopatki, potylicę i najbardziej wystającą część pupy. I w ogóle takie siedzenie już prosto, z lekko napiętym brzuchem, żeby go nie wywalać. Widzicie, ja mam rozciągniętą po porodach macicę. Tak? Ale cały czas trzymam poprzeczny. Tak? Mam zaangażowany biodrowo-lędźwiowy. Już mówiliśmy o biodrowo-lędźwiowym. Wróćcie do wykładów.
Mówiliśmy sobie o tym, że to jest mięsień, który zgina biodro. Przy neutralnych plecach pracuje najlepiej. Czyli ja nie mogę wyjść z naturalnej lordozy lędźwiowej. Ja ją staram się utrzymać, ale staram się wydłużyć i właśnie po to jest nam potrzebne to wydłużenie. Jeżeli czujecie, że jest Wam ekstremalnie niewygodnie teraz w biodra, to proponuję, żebyście się zaopatrzyli w coś pod pupę, na przykład koc albo większą poduchę z sofy, żeby siedzieć wyżej, tak? Bo w ogóle najlepiej by było, gdybyśmy w dalszej części ćwiczeń byli w stanie wyprostować nogi. Więc jeżeli już teraz jest wygodnie, to potem lepiej nie będzie. Niewygodnie, to potem lepiej nie będzie. Spróbujcie wkleić te łopatki, najbardziej wystającą część pupy i potylicę i się wydłużać. Starać się cały czas czubkiem głowy jakby rosnąć w górę. To już jest ćwiczenie. Ja na przykład czuję, że mój brzuch, żeby mnie utrzymać w tej pozycji elegancko, z otwartą klatką piersiową, z wklejonymi łopatkami, z wklejoną potylicą, on już pracuje. I tak się nastawcie. Tak, robimy wdech na miejscu, pozwalamy, żeby przepona wylazła spod żeber i wydech. Ręce w górę wydłużamy. Nie bójcie się unieść łopatek. Ważne, żeby nie napiąć karku. I wdech. I wydech. Ja cały czas przylegam łopatkami do e, ściany. Jeżeli możecie, to wyprostujcie nogi. Ja już Wam mówiłam, jak trzeba, to się zaopatrzyć e, w coś, zaopatrzyć w coś pod pupę. Napiąć czwórki, napiąć czwórki, napiąć czwórki. Wydłużyć się. Zwężam teraz talię, zobaczcie. Maksymalnie jakbym zakładała gorset. Napinam czworogłowy uda, zresztą widać, tak? Ja tu nie stosuję, słuchajcie, żadnych filtrów, więc skóra się układa, jak się układa. Tak, robimy wdech i wydech, podciągamy w dobie, kiedy wszystko jest sztuczne, to już naprawdę mi się, słuchajcie, nie chce. Zwężamy talię, wyciągamy się, czubek głowy idzie w górę, podciągam rzepki kolanowe czwórkami. Zobaczcie, już mam napięte łydki. I wdech, łopatki wklejone i napinam pośladki, zamykam guzy kulszowe. Spróbujcie zrobić ten close your ass. Jeżeli nie pamiętacie, to w przysiady jeden, przysiady dwa, ja to tam tłumaczę. Tak, czyli zaciskam pośladki. To już moim zdaniem jest naprawdę ekstremalne, trudne ćwiczenie. Ja czuję cały grzbiet i cały środek. I wydech. I mo- mogą być stopy puent, chyba że Was łapią skurcze, no to flex.
I wdech, bo skurcze mogą łapać w łydki. I spróbuj zacisnąć pośladki, wydłużyć się w górę, spłaszczyć brzuch. I wdech, i wydech. Spróbuj zacisnąć pośladki, wydłużyć się w górę, spłaszczyć brzuch. Wdech i tak jakbyście chcieli urosnąć czubkiem głowy do góry i napiąć pośladki, jakby o, zaciskam pośladki. Jak to moja mama zawsze mówiła, pięć złotych między pośladkami, pięć złotych, mogę mieć stopy flex. Zobaczcie teraz, pięć złotych między pośladkami, pięć złotych między pośladkami, pięć złotych między pośladkami, pięć złotych między pośladkami, pięć złotych między pośladkami. Zaciskam pośladki, podbrzusze aktywne, aktywizuję czworogłowe uda, wydłużam się rękami. Wow. To jest naprawdę, już tutaj będziecie czuć naprawdę grzbiet, brzuch, pupę, całe nogi, tak? Wystarczy, że siedzę prosto. Staram się siedzieć na guzach kulszowych, tak? Wróćmy do tego, do tej pracy ze zwężeniem talii. Słuchajcie, trzymam tutaj z lekko ugiętymi nogami i tylko zaciskam pośladki i staram się zwęzić talię. Ja wiem, że wizualnie to wygląda, jakbym ja głównie ten brzuch spłaszczała, ale wyobraźcie sobie, że chcecie sobie założyć gorset. To jest ze wszystkich stron. Ja nie do końca się doklejam, trochę dotykam tego lustra i ściany, ale słuchajcie, gdybym ja to robiła tylko poprzez zginanie pleców, to ja bym się oddaliła łopatkami, widzicie? Ja bym to zrobiła na zasadzie chamsko. Wklejam sobie lędźwiowy, a tu się, bo tu się zgarbiłam. A ja nie robię tego, ja cały czas mam wklejone łopatki i tak pracuję brzuchem. I tak zamykam pośladki. Robię tak jakby moimi guzami kulszowymi takie i pęcherz moczowy jakbym chciała kierować na tylną ścianę jamy brzusznej. To jest ta praca. To jest ta praca. I dodajcie ręce w ten sposób. To jest praca. I spróbujcie prostować nogi znowu. Puent albo flex, albo na zmianę. Mega praca na środek i brzuch. Nawet jak ktoś ma jakieś zwyrodnienie kręgosłupa, może to wykonywać. Wydłużyć się. Starajcie się, żeby potylica przylegała. I, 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 i. Raz tam sobie robię puent, raz flex tymi stopami, jak mi wyjdzie. Możecie wybrać albo puent, <laughs> albo flex. Najważniejsze jest to zwężenie talii. Ja pcham pęcherz moczowy na tylną ścianę jamy brzusznej. Zaciskam pośladki. Jakbym chciał urosnąć, gwałtownie z siebie wyrzucam powietrze na zasadzie tego oddechu ognia, zaciskając mocno brzuch, żeby się zrobił płaski. I jeszcze osiem. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Doskonale. Uff. No myślę, że to było czuć, nie? Dobra. I teraz e, spróbujemy sobie iść dalej. Ręce mam tu. Tak? Kładę je sobie na podłodze opuszkami palców i postaramy się nogi. Pamiętajcie, że jeżeli macie trudności, to musicie usiąść naprawdę wyżej. Tak? Angażować nogi i napiąć czwórkę i spróbować podnieść nogę. Trudne. Łopatki wklejone. Jak się nie da, to tylko taka próba. Możecie sobie wcisnąć tutaj dłonie i próbować aktywizować czworogłowy uda i brzuch, tak jakbyście chcieli tą nogę podnieść. Jeżeli się udaje trochę ruszyć, to super. Ja wiem, że tutaj będzie pachwina pracowała, bo tutaj pracuje biodrowo-lędźwiowy. Ja z ustawionym neutralnie kręgosłupem staram się aktywizować biodrowo-lędźwiowy i środek, żeby popracować, tak? I to jest moje wydłużenie. Mogę spróbować z rękami. Jak Wam wychodzi, to z uniesionymi rękami będzie jeszcze większe wyzwanie. Tak jest. To jest trudne wszystko. I, i, i.
I, i spróbuj łopatki mieć wklejone, a wciągnąć brzuszek. I jeszcze osiem i siedem i sześć i pięć i cztery. Nie garb się. I trzy i dwa i jeden. Pięknie. I jeszcze raz ręce od samego dołu do samej góry. I dla zuchwałych możecie spróbować się tutaj wbić w biodrowo-lędźwiowy. Tu ugiąć nogi i się pochylić, ale zobaczcie, to będzie działało tylko wtedy, kiedy będziecie mieć proste plecy. Nie tu, tak? Nie możecie się pochylać. Plecy muszą być proste, muszą równą deską odchodzić od ściany. I wtedy tutaj wszystko pracuje. I tak, biodrowo-lędźwiowy. W drugiej części zresztą będziecie mieli rozwinięcia tych ćwiczeń na stojąco. I wdech. I wydech. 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 I wdech. I jeszcze osiem. Wydech. I wdech. Pięknie to wyrównuje plecy. Wydech. Poczucie, jak łopatki tu wklejam w ścianę, tu wydłużam. I jeszcze może z pięć. Pięć. Się zawsze mylę w liczeniu, bo za dużo do Was mówię. Cztery. Trzymaj brzuch cały czas napięty. Dobrze. I na sam koniec jeszcze raz samo wydłużenie. I napnij pośladki. I napnij pośladki, urośnij w górę. Staraj się urosnąć w górę. I urośnij w górę. To jest wydłużenie pilatesowe. To jest brzuch, to jest środek. Rozciągasz przestrzenie między kręgami kręgosłupa. Aktywizujesz biodrowo-lędźwiowy, czwórki. Pośladki, dno miednicy, rośniesz w górę. Zobaczcie, ja wyraźnie rosnę i tu się rozciągam. Jeszcze osiem i siedem i sześć i pięć i cztery i trzy I dwa. I jeden. Doskonale. Uff, myślę, że to było czuć. To jest mniej więcej sześćdziesiąt kalorii do spalenia, tak czy siak. I lecimy zaraz do drugiej części. Najlepiej to robić z drugą częścią, macie to opisane.